No witam serdecznie. Pierwsza karta mówi o tym, nie sabotuj siebie, nie wymagaj od siebie za dużo, wierz w siebie, ufaj sobie w sensie właśnie pozytywnym i wtedy ta energia będzie dobrze. Spójrzmy sobie, co trzeba, trzeba, co czeka Ciebie w najbliższym czasie. Już patrzymy sobie, co czeka Ciebie w najbliższym czasie. Karty pokazują tutaj e, jakąś pracę, ciężki wysiłek właściwie. E, karty pokazują pokonanie przeszkód, jakieś sprawy związane z rodziną, ale trzeba tutaj być bardzo wytrwałym. E, pewne rzeczy rozwiążą się pozytywnie, tylko trzeba po prostu na nie poczekać. Karty pokazują tutaj cztery, cztery miecze, czyli tak jakby przerwy. Planujesz coś zrobić, ale to dopiero wyst- będzie występowało za cztery miesiące, nie teraz. Tutaj będą dość spore zmiany, wtedy przyjdzie zadowolenie. Duża uwaga na zdrowie u Ciebie, na sprawy związane z kręgosłupem, na sprawy związane z jakimiś barkami. Karty pokazują, um, uwaga na ciążę też, na dzieci. Karty pokazują doprowadzenie spraw z życia uczuciowego do porządku, w sensie właśnie pozytywnym, a potem tak jakby wszystko się sypało. Spójrzmy sobie, jak będzie wyglądała tutaj praca w najbliższym miesiącu. Już patrzymy sobie. Karty pokazują tutaj dużo zmian. Możesz dostać dodatkową pracę, ale karty pokazują zakończenie. Pójście do nowej pracy, pójście, zakończenie do nowej pracy i potem zaczęcie czegoś właśnie od nowa. Więc ten miesiąc będzie takim miesiącem tutaj niestabilnym. Spójrzmy, jak wyglądają sprawy finansowe. Tutaj, jeżeli chodzi o finanse, karty pokazują pieniądze wypracowane, zapracowane. Karty pokazują u Ciebie jakieś problemy. Uwaga, nie pożyczaj pieniędzy, uważaj na sprawy finansowe. Karty pokazują dwójkę, czyli może być dodatkowa praca, coś dodatkowego, co do Ciebie przyjdzie. W życiu uczuciowym już patrzymy sobie, jak będzie wyglądało życie uczuciowe. Będziesz zastanawiała się, czy czegoś nie zostawić. Tutaj z jednej strony miesiąc może być bardzo niestabilny, ale końcówka miesiąca tutaj będzie, że dojdziesz do jakiegoś konsensusu, dojdziesz do zgody, więc mogą być takie pytania, czy dobrze robię, czy jestem w porządku, czy, czy tutaj dobrze robię, ale w pewien sposób tutaj trzeba, trzeba Trzeba tą energię właśnie wypośrodkować, czyli i tak dojdziesz, nie widzę zmiany, jeżeli chodzi o mężczyznę, tylko karty pokazują bardziej u Ciebie takie sprawy, po prostu takie sprawy właśnie związane u Ciebie, związane u Ciebie właśnie z przede wszystkim z takimi sprawami właśnie uczuciowymi, czyli tutaj będziesz, będziesz prowadziła dużo pertraktacji, natomiast będą one, będą one związane nie tylko tutaj z życiem uczuciowym, ale z jakimiś sprawami przy domu przede wszystkim, więc to jest takie bardzo ważne. Spójrzmy sobie, jak będzie się miesiąc układał u Ciebie, w sensie właśnie pozytywnym. Już patrzymy sobie, jak on się będzie układał w sensie pozytywnym. Najbliższy tydzień będzie pokonanie trudności. W połowie tygodnia spotka Ciebie coś dobrego. Będziesz mieć fajną propozycję właśnie i czy współpracę właśnie z kobietą. Następuje jakaś zgoda. Tutaj karty pokazują kartę mocy. W drugim tygodniu będzie naprawdę bardzo fajnie, zacznie się bardzo przyjemnie. Tutaj możesz rozmawiać o wielu rzeczach, będą dość fajne rzeczy, tutaj fajne takie przyjemności, ale koniec tygodnia tutaj może Ciebie coś po prostu niemiłego spotkać. W trzecim tygodniu siedzisz i myślisz, mogą być trudności, jakieś takie bóle, sytuacja taka troszeczkę trudna, natomiast odganiaj te myśli, odganiaj, nie ma sensu się denerwować. No i czwarty tydzień zaczynamy słoneczkiem, działaniem, przemyśleniami, doprowadzaniem spraw do równowagi i po prostu takiej, takiej pracy dość sporo zmian. Spójrzmy sobie, jakie runy będą tutaj na najbliższy czas. Już patrzymy, kochana, jakie runki będą. No proszę, runa Thurisaz, pójście do przodu, działanie, silna ochrona w sensie pozytywnym, czyli to jest ten czas i to Twoje miejsce. Spójrzmy, co aniołowie mówią. Proszę, jakby Ty stworzyłaś tą sytuację i masz siłę jej zmiany. Niesamowita karta i to jest bardzo dobra karta, która tutaj Ci mówi. I karta energii, nie podupadaj, działaj dobrze. Pozdrawiam.